Kwaśniewski czy Duda?
Kwaśniewski.
Trump czy Biden?
Trump.
Kaczyński czy Tusk?
Hmm, ale nie fair zagranie, ale nie fair. Eee, nie wiem. Muszę powiedzieć.
Nie wiesz, czy, czy się boisz trochę powiedzieć?
Nie, nie boję się. Każdy... Mogę coś więcej powiedzieć, tak?
Oczywiście, proszę bardzo.
Aha, no okej. Myślałem, że mogę tylko nazwisko podawać. Eee, no, obaj zawładnęli Polską, więc obaj są politykami skutecznymi. Eee, Kaczyński ma przeciwko sobie ten mainstream dziennikarski, e, z którym ja też mam problem, e, co sprawia, że nabieram do niego czasami sympatii. Lubię te momenty, gdy on nagle, gdy już wszyscy uważają, że to jest tylko i wyłącznie stary dziad, który nie umie robi, zrobić zakupów. On tak znika na pół roku i wszystkim się wydaje, że on już ze starego dziada zmienił się w bardzo, bardzo starego dziada i w ogóle to ma demencję. I on nagle wychodzi i zaczyna rozdawać pancze na lewo i prawo i się okazuje, wow, to jest całkiem niezłe. Więc lubię te momenty. Eee, ale mam tak duży dystans do każdego z tych panów, że nie chciałbym wskazywać, kogo wolę, bo nikogo nie wolę.
Ale gdybyś musiał?
A co to znaczy, gdybyś musiał?
No gdybyś na przykład...
A gdybyś musiał umrzeć w wypadku samochodowym czy samolotowym, to w którym byś wolał?
Dobrze, inaczej, dobra. <laughs> Okej. W wypadku samochodowym czy drogowym?
Samolotowym. No mi szczerze mówiąc wszystko jedno.
Wszystko jedno.
No właśnie.
Okej, dobra, no to jedziemy dalej. Jan Paweł drugi czy Franciszek?
Jan Paweł drugi.
Messi czy Ronaldo?
<laughs> Messi.
No dobra, to, to co za pytanie. City czy United?
W ogóle to, to pytanie jest niestosowne, zestawianie tych dwóch osób ze sobą.
Tak jest, City czy United. Dlaczego? Dlaczego niestosowne jest zestawianie Ronaldo z Messi?
No gdzie? No. Ronaldo egzekutor, ale Messi to jest po prostu cała piłka nożna w jednym człowieku. No, facet, który potrafi absolutnie wszystko. Strzelać, podawać, reżyserować. Przy tym pokora, mimo tego, co się mówi, też praca, ciosy, które przyjął od życia, które przekuł we własną siłę. Dla mnie absolutnie fenomenalny sportowiec.
A sądzisz, że Lamine Yamal będzie jeszcze większy niż Messi?
Uważam, że nikt nie będzie większy od Messi, od Messiego. Uważam, że Lamine Yamal powinien postawić sobie za cel, żeby być lepszym od Neymara i to jest mniej więcej ta półka, ale nie wierzę, że zobaczymy kiedykolwiek piłkarza lepszego od Messiego.
Louis de Funès czy Gérard Depardieu?
Define.
De Funès. Borek czy Smokowski?
Borek.
T V P Kurskiego czy T V...
Bo chyba o komentatorach mówiliśmy.
No oczywiście. T V P Kurskiego czy T V P Syguta?
T V P Syguta.
Lepsze niż T V P Kurskiego?
Mhm.
Jak to wyjaśnisz? Uargumentuj.
E, no to jest takie sześćdziesiąt do czterdziestu. No, e, to jest tak, jakbym cię zapytał, kto gorzej gra w piłkę, Zagłębie Lubin czy, czy Puszcza Niepołomice. Patrząc na tabelę aktualnie, Puszcza Niepołomice, ale czy to znaczy, że, że Zagłębie Lubin gra dobrze? No nie, gra beznadziejnie, nie da się na to patrzeć. E, <laughs> więc
A czym, czym telewizja Syguta różni się od telewizji Kurskiego?
od Zagłębia Lubin.
<laughs> Okej.
E, tak.
I Puszczy Niepołomice.
E, telewizja Syguta jeszcze nie doszła, być może dojdzie do tego e, poziomu e, takiego, no nawet czasami czystego chamstwa, e, które osiągała telewizja Kurskiego. To jest e, brutalna propaganda, to jest nieakceptowalny dla mediów publicznych poziom, e, przy czym e, wcześniej widzieliśmy, że może być jeszcze gorzej, co nie oznacza, że nie jest bardzo źle. Jest bardzo źle.
Dlaczego tak mocno zaatakowałeś na, na tej debacie Dorotę Wysocką-Sznepp? Szykowałeś się do tego ataku?
Przesadziłem, muszę ją przeprosić.
Serio?
<laughs> Nie no, gdzie? <laughs> Nie no, gdzie przeprosić?
Okej, okej.
E, dlatego, że sobie na to zasłużyła. Dlatego właśnie, że e, uważam ją za kobietę bez wstydu. Uważam, że osoba, która prowadzi taką debatę e, i już wie, że nikt jej tam nie chce, poza komitetem Rafała Trzaskowskiego i Szymona Hołowni, to powinna sama mieć refleksję, że gdzie indziej powinna się realizować w telewizji publicznej. I jeśli już, okej, ustalamy, że telewizja publiczna ma być swego rodzaju szczujnią, raz większą, raz mniejszą, to niech ona się skupi na, na tym odcinku, gdzie się szczuje na ludzi. Ale debatę prezydencką niech zostawi osobie przezroczystej, która po prostu nie antagonizuje nikogo. Tu nie chodzi o mnie, ale e, przecież żeby ten wyścig prezydencki był uczciwy i żeby debata prezydencka była uczciwa, to wszyscy kandydaci powinni czuć się w miarę komfortowo. Nie powinni widzieć naprzeciwko siebie swojej hejterki. A to jest hejterka dziennikarska. To nie jest dla mnie dziennikarka. Dla mnie to jest hejterka. Jak chce hejtować, niech sobie hejtuje, ale debata nie jest miejscem dla niej. Po prostu albo przynależysz do jednego grona, albo do drugiego grona. Ona do grona dziennikarzy, którzy mogą prowadzić debatę, nie przynależy.
No dobrze, ale czy ze względu na to, że jest y, kobietą, y, trzeba było tak uderzać?
Nie rozumiem pytania.
Znaczy, staram się generalnie być wobec kobiet szarmancki, elegancki i no i po prostu delikatny. A ty delikatny nie byłeś.
Znaczy, <laughs> sugerujesz, że gdyby wykształciły się jej inne narządy płciowe, to mógłbym co innego powiedzieć, a jak wykształciły się takie narządy płciowe, to co innego mam powiedzieć?
Czy jesteś zadeklarowanym zwolennikiem równouprawnienia?
Totalne <laughs> równouprawnienie. No przepraszam bardzo. Pani Dorota, jak rozumiem, uważa się za osobę intelektualnie sprawną i podejmuje i, i, i bierze na siebie konsekwencje w całej swojej działalności. Więc jeśli mówimy o sprawności intelektualnej, to chyba mogę się z nią zmierzyć, bo ona może mnie rozsmarować, ale no nie traktujemy ją, gdy mówimy o słabszej płci, to nie dlatego, że mówimy, że kobiety są głupsze, tylko że po prostu gdybyśmy mieli podnosić ciężary, to ja podniosę większe niż ona. Ale nie były zawody w podnoszeniu ciężarów. No tyle.
Okej, okej. Okay.
Uważam, że telewizja publiczna sama doprowadziła do sytuacji, która się wydarzyła w tym studiu, zlekceważyła wszystkich kandydatów na prezydenta, nie grała fair i traktowała wszystkich kandydatów arogancko, butnie. To spotkanie z panem Sajurem przebiegało w atmosferze dla mnie szokującej.
Widzieliśmy, bo oczywiście...
Byłem, byłem tam traktowany jak, znaczy nie tyle ja, no wszyscy tam byli traktowani jak pentacy, po prostu, jak petenci, którzy mają przyjść i wysłuchać rozkazów sztabu. My zdecydowaliśmy, że nikt nie wiesie na, wniesie na salę telefonów. I potem mówią, że takie były ustalenia. No wy zdecydowaliście, ja zdecydowałem inaczej.
Okej, dobrze. Gdyby nie było Doroty Wysockiej-Schnepf, nie poruszyłbyś w ogóle wątku telewizji publicznej? Czy, czy, czy byłby on mniejszy i nie tak mocny?
Myślę, że byłby nie tak mocny.
Mhm.
Też nie miałbym takich kart w ręku, no bo pani Wysocka naprawdę jest twarzą propagandy.
Mhm. Powiedz, podaliście sobie ręce?
Jest dla mnie zdumiewającym, że prowadzący debatę prezydencką nie przywitali się z uczestnikami, ani się nie pożegnali. Oni w ogóle nie podeszli do kandydatów na prezydenta. Po prostu nagle wyszli znikąd, poprowadzili i sobie poszli. Nie wydaje mi się, żeby na, na tym to powinno polegać.
Czy twoim zdaniem y, dzieci odpowiadają za grzechy swoich rodziców albo dziadków?
Nie, oczywiście, że nie.
Wiesz, do czego piję?
No tak.
Do tego twojego zdania nie pierwszy raz człowiek o nazwisku Schnepf przesłuchuje Polaków.
No. Mhm.
No i jak to jest?
Po pierwsze, bardzo dziękuję Twitterowiczowi, który podsunął ten pomysł i napisał, że nie mam psychy, żeby to powiedzieć na głos. Był to pewien challenge, więc mam taką psychę, mam taką psychę, żeby to powiedzieć na głos.
A, czyli wyzwanie.
Uważam, że to zdanie jest dość błyskotliwe.
Oczywiście to, co zrobiłem, w sensie, e, <laughs> jak, jak się nad tym zastanowimy, jest to na swój sposób haniebne. Teraz będą nagłówki, Stanowski postąpiłem haniebnie, piszcie sobie co chcecie. Nie powinno się obarczać za grzechy teścia danej osoby. Dla mnie to jest jasne. I jasne jest, że Dorota Sznepp nie ma z tym nic wspólnego. Potraktowałem to zdanie jako instrument do tego, żeby wyprowadzić ją z równowagi. Tylko do tego mi to posłużyło i od początku miałem tylko i wyłącznie taki plan. I gdy szedłem tam, wiedziałem, że jak to powiem, to ona nie wytrzyma. A chciałem, żeby ona nie wytrzymała, bo chciałem, żeby Telewizja Polska wypiła piwo, które sobie nawarzyła, organizując tę debatę w taki, a nie inny sposób. Doprowadzili do tego kryzysu, więc niech użerają się z konsekwencjami tego kryzysu i, i użerają się z tym, że na antenie Telewizji Polskiej Telewizja Polska zaczęła być ośmieszana, zaczę, zaczęła być obrażana. Gdyby wystawili tam przezroczystą dziennikarkę, nie doszłoby do takiej sytuacji.
Czyli ta dziennikarka, która była w pierwszej debacie, jak najbardziej.
Tak, tak. Natomiast, na, tak, natomiast tutaj, tak, tutaj uznałem, że zdanie, które paść nie powinno, jest doskonałym detonatorem pani Wysockiej-Sznep.
Pani Dunikowska-Paź. Mhm.
I nie pomyliłem się.
Ale, ale właśnie widzę, że ludzie nas słuchają. Piotr Witwicki napisał do mnie. Podszedłem się pożegnać, ale już nie było pana Stan-, Stanowskiego. Z tymi, którzy zostali, się pożegnałem, więc nie wszyscy.
Ja wyszedłem ostatni od swojego stanowiska, bo już wszyscy mnie minęli. Podszedł pierwszy do mnie Rafał Trzaskowski się pożegnać, potem podchodzili kolejni. Ja rozmawiałem z Joanną Senyszyn i Markiem Wochem, wymienialiśmy się telefonami, więc byłem tam najdłużej. Ale pożegnanie to jedno, bo oczywiście debata mogła nie każdemu się spodobać. I na przykład rozumiem to, że pani Sznep mia- mogła nie mieć ochoty się ze mną żegnać, ale powinna się ze mną przywitać. Ja mówię, że nie było powitania nawet, przynajmniej ja nie wychwyciłem momentu powitania z prowadzącymi.
Na początku tego tematu powiedziałeś, że
Ale to nie jest, żeby było jasne, nie robię z tego jakiejś wielkiej sprawy. Piotr Witwicki jest bardzo sympatycznym człowiekiem i e,
okej. I podejrzewam, że
przecież nie będę, nie będę chodził przez miesiąc i mówił, że ktoś do mnie nie podszedł i nie podał mi ręki.
okej.
To szczerze mówiąc jest mi totalnie wszystko jedno. Zapytałeś akurat, czy się pożegnaliśmy, więc odpowiedziałem, że się nawet nie powitaliśmy.
Okej. Dobra. Jakieś kontrowersje, już nie pamiętam, były jakieś konsekwencje, ale no nie chcę, nie chcę tutaj e, zapewniać, bo, bo nie jestem pewien.
Mhm. Okej. Natomiast jaką drogę przeszliśmy, że to, co kiedyś szokowało, dzisiaj nikogo nie szokuje. Dzisiaj pani Wysocka-Sznep podczas debaty prezydenckiej zaczyna komentować wypowiedzi jednego z kandydatów. Mówi, że ktoś kogoś obrzygał w autobusie, w ogóle jaki brak...
A nie ma prawa do riposty? Nie mogła zareagować, no poczuła się urażona.
To niech się idzie wypłakać za róg, no, jak się poczuła urażona. No, no <laughs> przepraszam. Jeszcze w ogóle jaka to zbitka, jaki brak refleksu, jaki brak... Ona jest po prostu, powiem to, kiepska. Jeśli czekasz piętnaście minut z ripostą i ja akurat mówię o tym, że zbieramy pieniądze dla chorego Ignasia i kończę mówić o zbiórce dla chorego Ignasia i ona mówi wtedy, muszę skomentować słowa pana Stanowskiego, jak ktoś kogoś obrzyga w autobusie, to nie znaczy go obraził. Nie ten moment. Kobieto, musisz reagować na bodźce, musisz mieć oczy dookoła głowy, musisz wiedzieć co kiedy. To było beznadziejne. Ale dobra, jeśli mówisz o prawie do riposty, zripostowała raz, w porządku. Ale potem ja rozmawiam z Rafałem Trzaskowskim i ona się włącza do dyskusji. No to, to drugie włączenie się, to już nie była riposta, to było zaangażowanie się e, po stronie przeciwnej niż ja. Czyli brak obiektywizmu ze strony e, prowadzącej debatę prezydencką. W Anglii ona nie poprowadziłaby nigdy takiej debaty. W Anglii byłaby zwolniona już po swoich niektórych tweetach czy tweetach podawanych dalej, gdzie nazywa no, kandydatów na prezydenta pajacami i tak dalej, pacynkami, marionetkami.
A pamiętasz debatę?
Większości swoich, większości swoich programów by nie poprowadziła, ale na pewno zostałaby zwolniona po czymś takim, co się wydarzyło w poniedziałek.
A żeby tak nie było.
No, ale to, to, to nie trzeba...
Czy to nie jest twoja rola, tak?
Ale nie, no bo tu nie trzeba wielkiego pomysłu.
Możesz powiedzieć. No to jaki...
Ale przecież to jest banalne. Po prostu ludzie pracujący w T V P mają absolutny zakaz wyrażania swoich jakichkolwiek poglądów politycznych. To da się zrobić.
Czyli co? Zero Xa, zero Twittera, zero Facebooka, zero Instagrama, zero.
Wiesz, ja mam... Oczywiście, że tak. No chyba, że chcesz zdjęcia kota wrzucać, psa i siebie w bikini na wakacjach.
Mhm. No tak. Mhm.
No to w porządku, wrzucaj.
Mhm.
Ale brak...
A to nie narusza ich wolności słowa?
Ale niech realizują swoją wolność słowa w prywatnych stacjach. Tu mają być przezroczyści. To ma, to ma być medium publiczne, które nie wspiera nikogo.
Czyli rozumiem, że Krzysztof Stanowski może sobie pisać co chce, bo ma własne medium, ale w telewizji publicznej ani, ani słowa.
Tak. Absolutnie nie. Jeśli ja mam niepohamowaną żądzę wyrażania swojego własnego poglądu, bo w sumie chyba mam, to znaczy, że się nie nadaje do medium, publicz- medium publicznego. Nie powinienem w nim pracować, więc nie pracuję.
Mhm.
I, i to powinna być żelazna zasada. To, no, ja mam mnóstwo świetnych znajomych i ja nie znam ich poglądów politycznych. My o tym po prostu nie rozmawiamy. Nigdy. Ja nawet nie czułem potrzeby się zapytać, na kogo oni będą głosować, bo mnie to w sumie w ogóle nie interesuje. I wyobrażam sobie, że tak samo może być w telewizji, że kogoś znam z ekranu i ja nie wiem, za kim on jest.
Czyli jak dzisiaj przyjmujesz ludzi do swojego kanału, to nie pytasz ich o poglądy?
Nie, w ogóle nie.
Ja nie. Znaczy czasami znam te poglądy i wiem po prostu, jakich mi brakuje poglądów.
Mhm.
Że wiem, że ktoś ma poglądy przeciwne do tych poglądów, które gdzieś tam się pojawiają. Ktoś napisał coś, co mnie zaraz zaora, tak? E, e, ale mm, ja nie, to nie jest klucz doboru.
Czyli klucz profesjonalizmu?
Profesjonalizm, wpływ na no, możliwości przebicia się na YouTubie.
Okej, czyli ktoś musi mieć to coś.
Musi mieć to coś, albo musi mieć, e, e, musi stanowić pewną intelektualną czy poglądową przeciwwagę dla tego, co już mamy.
Brakuje ci, masz przechył w swoim kanale pod tym względem?
Trochę mi brakuje dobrych osób, które szczerze podziwiają Rafała Trzaskowskiego, ale mam problem ze znalezieniem ich. To nie jest tak, że ja ich nie chcę. Ja ich chcę, tylko mam problem ze znalezieniem ich. Myślę, że najbliżej tego jest Marcin Matczak, ale poza nim mamy dość mało takich osób. Od lewicy jest na przykład Kuba Dymek, który no, podziwia lewicowych polityków i absolutnie podziela ich wartości.
Mhm.
Dzisiaj też chyba coś nagrywał na ten temat, nie wiem, czy to już zostało wyemitowane, ale brak jest osób, które nie są absolutnymi fanatykami, ale jednocześnie chcą przedstawić interesująco ten światopogląd bliższy Platformy Obywatelskiej.
Czyli ty chcesz robić kanał pluralistyczny.
Jeśli ktoś zna taką osobę i ona się nadaje, umie mówić, umie przyciągać publikę, robi liczby, Jezu, wyślijcie taką osobę do mnie, ja dobrze zapłacę.
Okej. Ja nie mam żadnej koperty dla ciebie dzisiaj, <laughs> ale ktoś być może spotka cię po wyjściu i przekaże w kopercie C V.